Witam Ciebie bardzo serdecznie. Nazywam się Joanna Mączka, jestem trenerem biznesu beauty i w podziękowaniu za to, że zapisałaś czy zapisałeś się na mój webinar, chciałabym pokazać Tobie już teraz pięć praktycznych wskazówek, jak zwiększyć sprzedaż zabiegów i kosmetyków w Twoim gabinecie. Zobacz, to co towarzyszy większości ludzi, którzy mają do czynienia ze sprzedawaniem usług, to jest ogromny strach przed porażką. To jest po prostu zakorzenione w nas to takie przeświadczenie, a co zrobimy, a co będzie, jeśli się nie uda. Okazuje się, że strach przed porażką jest najczęstszą przyczyną de facto niepowodzeń w ogóle w naszym dorosłym życiu, ale to nie sama porażka sama w sobie, ale strach przed nią. Widmo tej porażki, to, że się jej spodziewamy, powoduje, że paraliżuje nas to i zaniża nasze wyniki sprzedażowe. Jak pokonać strach przed porażką? Zobacz, wystarczy zmienić nastawienie, wystarczy uświadomić sobie, że osiemdziesiąt procent rozmów handlowych, sprzedażowych kończy się na nie. Klienci odmawiają z tysięcy różnych powodów. Nie oznacza to, że coś jest nie tak z tobą, z twoją usługą. Ludzie po prostu mówią nie, nie dziękuję, albo rzucają różne inne obiekcje za drogo, a poszukam gdzie indziej, albo zastanowię się. Mówią to wtedy, kiedy czegoś po prostu nie potrzebują, nie chcą, nie mogą wykorzystać, albo nie mogą sobie na to pozwolić lub mają jeden z wielu, wielu innych powodów. Także strach przed porażką da się pokonać odpowiednim nastawieniem, uświadomieniem sobie po prostu, że ludzie, klienci mają prawo odmawiać i nie oznacza to, że coś jest nie tak z tobą, oznacza to, że ten produkt im jeszcze nie jest potrzebny, nie czują jeszcze korzyści, może jeszcze nie nawiązali relacji, czy nie mają zaufania do ciebie i nad tym właśnie możesz sobie popracować. Druga wskazówka, która będzie pomocna przy sprzedaży kosmetyków i usług w gabinecie beauty, zaraź klientów emocjami. Zobacz, mówi się, że entuzjazm w sprzedaży odpowiada aż za pięćdziesiąt procent tej zdolności do sprzedawania. Kiedy ty masz tą ogromną wiarę, wsadzasz emocje w to, żeby klientowi właśnie przedstawić korzyści twoje, twoich produktów, twoich usług, to przelewasz niejako ten, ten entuzjazm na klienta. I jeżeli klient ma obiekcje, wątpi, ale jeżeli widzi ten twój autentyczny entuzjazm, te twoje autentyczne emocje, to szybko topnieją wszelkie jego wątpliwości. Kolejna wskazówka, jak rozmawiasz z klientami przez telefon czy w gabinecie, Oczywiście zadając mu rozmaite pytania, żeby pogłębić jego potrzeby, spróbuj zastosować pauzę. Spróbuj czasami nie odpowiadać automatycznie na pytanie klienta, ale zrób taką przerwę. W ten sposób jesteś w stanie przejąć kontrolę nad rozmową, czyli nie musisz automatycznie, automatycznie odpowiadać na różne pytania klientów, tym bardziej jeśli one są trudne, jakieś złożone. Możesz dać sobie czas, możesz właśnie zrobić taką pauzę i odwrócić to w taki sposób. Chętnie odpowiem na to pytanie za chwilę, ale czy na początku, czy najpierw mogę o coś spytać? Siła pauzy jest naprawdę potężna. Jedna technika zbijania obiekcji, która pomoże Tobie rozbroić nawet najbardziej złośliwe i trudne obiekcje. Nie mów nigdy do klienta, zgadzam się z panią, ale, ale jest słowem zabronionym. Zamiast tego użyj parafrazy, czyli odbij to, co klient powiedział, mówiąc na przykład, rozumiem, że ten zabieg wydaje się pani drogi. I po, pogłębiasz to pytaniem otwartym, ale co konkretnie, który aspekt um, wydaje się pani drogi, albo który, który, które korzyści mogłabym powtórzyć, bo jeżeli klient mówi, że coś jest za drogie, prawdopodobnie nie zrozumiał, jaka, jaka korzyść kryje się za tak wysoką ceną. Czyli używaj te, tego sformułowania, rozumiem, że i tak dalej, to co klient do ciebie podpowiedział, odbijasz jak gdyby i pogłębiasz pytaniem otwartym, żeby to klient musiał tobie wyjaśnić. No i jeszcze jedna rzecz, rozmawiając, spotykając się już na wizycie w gabinecie, w salonie urody, beauty, masażu, spa, ze swoim klientem upewnij się, że zawsze ustalasz z nim kolejny krok. Nawet jeżeli jest to rozmowa telefoniczna, nie rzucaj kontaktu, nie rzucaj takich frazesów typu zapraszamy do kontaktu. Zawsze właśnie zmierzaj do określenia kolejnego kroku i tego, co się potem wydarzy. Czyli możesz powiedzieć klientce, wyślę więcej informacji na pani maila, czy to będzie ok. Wtedy klient, jeśli zobaczy tego maila od ciebie, będzie mniej skłonny, żeby go, żeby go po prostu wyrzucić do spamu, ale będzie czuł się w jakimś sensie zobowiązany, no bo przecież zgodził się na ten kontakt, tak? Czyli ty masz motyw do kontaktu i budujesz sobie ten pomost do kolejnych kroków, do, twoje, do, do spotkań, do wizyt ze swoim klientem. Jeżeli te tipy Ci się podobały, jeżeli te wskazówki e, uważasz za przydatne, masę więcej takich wskazówek usłyszysz ode mnie na webinarze. Także mam nadzieję, że widzimy się już wkrótce, a w międzyczasie w oczekiwaniu na webinar zapraszam Ciebie bardzo serdecznie na mojego Instagrama, gdzie znajdziesz mnóstwo takich właśnie tipów, wskazówek, krótkich porad w postaci postów, w postaci filmików, gdzie będę Ci podpowiadać różne techniki i sposoby właśnie na zwiększanie sprzedaży, na zaistnienie w mediach społecznościowych, na budowę marki, na podkręcanie zysków i wiele, wiele innych tematów, które pomogą Tobie rozwijać biznes. Także do zobaczenia, do zobaczenia na webinarze.